To mamy pierwszą. Come on! Jest. Come on! Come on, girl, come on! Dobra, jest pierwsza z lotu federacyjnego. No to czekamy. dwadzieścia dwie tam było wysłanych. Zaraz zamontujemy telefonik, więc i niech się nagrywa. Dobra, jest druga. Długo nie musieliśmy czekać. Jest druga. Uuu, dziewczyny. Dziewczyny.
You know what I mean? Uh,
Dobra, jest, jest druga, ale w powietrzu. Dobra, jest trzecia. Dobra, jest trzecia. No, też one się klapią jeszcze, bony.
yeah,
Dobra, są dwie. Jest. Jest druga. I trzecia.
I used to be
To mamy znowu te same dwie córki. Jest czwarta. Dwie córki e, Martyny. Martinki mojej. No i oczywiście Kapinoska, stara z dziewiętnastego roku. Dobra, jest następna. W każdym bądź razie to jest te same, co były czterdziesta czwarta i czterdziesta piąta samica we F E T dwa tygodnie temu, nie? Te same dwie dziewczyny. Roczna. Roczna, nielotowana, piąty lot w życiu. A jak wyjdzie dalej, zobaczymy. Dobra, są następne dwie. I trzecia, i czwarta. O nie, ta jedna poszła dalej. Raz. Dobra, dalej. Dobra, jest. O, nie wyrobiła. Dobra, jest. Kurczę, rocznie, ro, roczne samice, które nie były lotowane. Chyba trzy, trzy, trzy albo cztery są już.
Dobra, to jest następna. Ta już chyba przeleciała. A so klapią, bo one, no może będziecie widzieć, bo, bo to słońce. Pięknie so klapie. Dobra, jest następna, widzę, ale biją, ale bije. Dobra. Czy one będą pierwsze, czy będą ostatnie w klubie, powiem wam szczerze, najmniej mnie to interesuje, najważniejszy jest ten przylot, ta, te emocje. Dobra, jest. Powiem szczerze, że pod wiatr około siedemnastu osiemnastu kilometrów w dziób, boczny, spychający. Gołębie nie padają na skrzydła, więc przygotowane, przygotowane były dobrze. O, come on, Niunia, come on. Come on, girl, come on, girl. Come on. Standardowa odległość za stodołę. Jest dziewięć gołębi w cztery minuty z dwudziestu dwóch wysłanych. Także dobra dwusetka. dwieście tam niecałe czterdzieści, wróć, dwieście trzydzieści, przepraszam, pod wiatr. cztery minuty, dziewięć sztuk z dwudziestu dwóch. Dobra, mamy następną. Mamy następną. Jest i następna. Jest dziewiąta, dziesiąta, przepraszam, jedenasta w powietrzu. Czyli przekroczyliśmy, przekroczyliśmy pięćdziesiąt procent w pięć minut. No, pięćdziesiąt procent gołębi w sześć minut. No i tym akcentem kończę. Listę oczywiście wrzucę. Jak będzie w klubie, nie wiem, będziemy patrzeć. Dobra, dziękuję. No witam serdecznie, takie szybkie podsumowanie lotu z U S miejscowości Weymouth. Yy, lot ogólnie bardzo fajny, udany, szczególnie też dla naszego klubu. Yy, jak na załączonym obrazku, jeżeli chodzi o mnie, listę przylotu widzieliście. ósmy, dwunasty, trzynasty, czternasty, szesnasty, siedemnasty i dziewiętnasty na klub. W każdym bądź razie E, standardowo zabrakło. No ale jest jak jest, walczymy dalej. dwadzieścia dwie samiczki wysłałem, dwadzieścia dwie samiczki w domu. E, jeżeli chodzi o klub, no to tak jak na załączonym obrazku, drugi na oddział, piętnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, trzydziesty ósmy i czterdziesty na, na oddział, na ponad dwa tysiące sześćset gołębi. W locie uczestniczyło sto osiemdziesiąt czterech hodowców. No u mnie, żeby być na liście top czterdzieści, zabrakło dwudziestu sekund. Jest jak jest, ciągle za mało, bawimy się dalej. Jeszcze siedem lotów.